Dzień dobry wieczór. Dzisiaj znowu ja tutaj Kodexel T V, Kacper Ka. Mm. Dobra. A więc miałem wam pokazać grę sieciową, jednak nie teraz, gdyż zdecydowałem, że w sumie to jest ostatni, to jest w sumie ostatni rozdział Afryki Południowej. Więc co? Będziemy. Mm. Dobra. Tutaj jest, że mieli na nas nasłuch. E, tu jest, są Brytole po prawej, po lewej są Wetherby, a tutaj są nasi z Francuzami. Dobra. Dobra. Tu mamy sztab. Dobra. No. Tutaj przesuwamy się do przodu. Zaczynamy, tu mamy nasze Lee, nasze Stewardy. Z czasem będą coraz fajniejsze. Afrika Korps. Plany Hitlera. Ładnie ich ustawimy. Ci pójdą sobie tutaj. Jak coś, to działa P P A N sobie ustawimy też. Działa P P A N nie mogą walczyć z działami P P A N. Taka podpowiedź, żeby było wam potem łatwiej. Zobaczcie teraz, jak się będą strzelać. Tuf, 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 tuf. Dwóch ludzi zginęło. Dobra. I tutaj.
Okej. Chyba jest dobrze. No. Okej. Teraz możemy sobie przesuwać nasze czołgi stajny. Ich trochę do tyłu. Bo jeszcze nam zginą, a oni są nam potrzebni. W sektorze kogo my tu mamy? Panzer trzy, Panzer cztery. A tam. No. Niszczyć. No. I to się nazywa awangarda. Piechota w miastach jest o wiele skuteczniejsza niż na polu. Bo w miastach czołg musi się tak przesuwać coraz bardziej, coraz ciaśniej i będzie mu tak coraz trudniej. No. To mniej więcej działa. Na razie nikt nam nie ucierpiał. Że nie zniszczyli nam niczego, więc jest dobrze. Nasze Lee sobie pojadą tutaj. No i sobie poniszczą razem ze stewardami. Albo nie, stewardy to zły pomysł, wiecie. Dobra, piechotę sobie ustawimy, tak? A nasze Lee sobie zniszczą ten budynek. Okej. Okay. Ale ładnie cierpią. Jezu, ale tu się rzeź zrobiła. Masakra. Dobra. Jak widzicie, nikt
Sztandary płoną, karabiny w godle. Ja wypowiadam wojnę, wypowiadam wojnę. Walcząc o honor, nie mogąc zapomnieć. Ja wypowiadam wojnę, wypowiadam wojnę wam.
Sztandary płoną, karabiny w godle. Ja wypowiadam wojnę, wypowiadam wojnę.
Walcząc o honor, nie mogąc zapomnieć, ja wypowiadam wojnę, wypowiadam wojnę wam.
Ja to jest, to bierz to serio, wiesz to questo permanentną wkrętą jest treść, spada jak deszcz nagle, topi jak w magmie, dopadnie, topija szczątki ostatnie. Jak nikotyna w gardle, jak heroina w żyłach, uzależnia mnie rap ten i nikt mnie nie powstrzyma. Ja robię to po to, robię to po to, no bo to jak dym z powie, ja to potoki robię to po to, no bo to monopol słowa tok słów zabija. Mołotow, foto, cioto, sznikow, cztery, siedem, rozkurwi to wraca tu peto. Patrz jak robię to, incognito, finito, fatality, jak Shinohito na fali i spali, dowali, powali, powali, obali. To fini skali, coś to kminisz, czaisz, widzisz afisz, to walisz, tu nie ma rywali, to wszystko rozwali, tylko paraliż zostawi po sobie. Ja wypowiadam wojnę, nie chcesz być moim wrogiem. Wypowiadam wojnę, nie chcesz być moim wrogiem. Wypowiadam wojnę, nie chcesz być moim wrogiem. Wypowiadam wojnę, nie Wypowiadam wojnę, nie chcesz być moim wrogiem. Wypowiadam wojnę, nie chcesz być moim wrogiem. Wypowiadam wojnę, nie chcesz być moim wrogiem. Sztandary płoną, karabiny w godle. Ja wypowiadam wojnę, wypowiadam wojnę. Walcząc o honor, nie mogąc zapomnieć. Ja wypowiadam wojnę, wypowiadam wojnę.
Sztandary płoną, karabiny w godle. Ja wypowiadam wojnę, wypowiadam wojnę. Walcząc o honor, nie mogąc zapomnieć. Ja wypowiadam wojnę, wypowiadam wojnę. Bliżej, niech się tobie przyjrzę. Wiesz co widzę? Widzę twe oblicze prawdziwe, obrazy krzywe i ten strach. Widzę jak grasz, widzę jak łgasz, widzę jak błądzisz. Wiesz, przenikam ciebie, nie sądzisz. Ja jestem pewien, kiedy ty wątpisz, bo ja rzucam klątwy i kończy się życie. To starcie na szczycie, zaszczycę cię skarcę. Przebijam twój pancerz, wybijam twe armię i wbijam swe kłycie, zabijam. A ty nie wywiniesz się mi, twój wysiłek na marne. Ja i moje gwardie, hordy elitarne, bomby nuklearne wydarte z tych kartek. W tej walce najlepszą obroną jest atak. Wypowiadam wojnę, wyrok zapadł. Wyrok zapadł, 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 wyrok zapadł.
Okej, mam nadzieję, że się podobała wam piosenka. Po samym tytule można się domyślić, jaka to jest piosenka. Odcinek trwa dziesięć minut i trzydzieści sekund. Tak około wiem, bo ja to nagrałem już wcześniej, ale dzisiaj go wstawiam. Dobra. Trzeba jakoś wykombinować, bo tam jest paki czterdzieści, a to jest strasznie niebezpieczne na czołgi. Hmm. Dobra, tamtego Panzer trzy już zniszczyło. Pepanc nie mogą niszczyć Pepanc, jakby ktoś nie wiedział.
Ach, a my sobie tu powoli będziemy niszczyć sztab. Tam na lewo widzę, że coś się dzieje, ale nie będę tam przesuwać, bo po co? Nie moja sprawa, tylko ich. Dobra, ci się nie ruszają, więc jest dobrze. Paki czterdzieści. Paki czterdzieści są o niebo groźniejsze niż normalne. Mają cztery na pięć na czołgi, więc działo jest mniej więcej mm, robione na dziale tygrysa, bo tygrys też ma cztery na pięć, więc działo, działo zamontowane z tygrysa. <laughs> Bardzo mocne i bardzo trudne do zniszczenia jest to. Dobra, Stewardem jednym sobie weźmiemy, zniszczymy sztab, ale sztab jest strasznie wytrzymały. Każdy sztab jest zawsze wytrzymały, strasznie, najbardziej wytrzymały budynek w grze. Więc sobie jednym stewardem będziemy go niszczyć, przecież cztery godziny i odcinek niech będzie jak najdłuższy. Dostałem licencję też na YouTube, że mogę nagrywać więcej niż piętnaście minut, to też jest spoko. A my sobie tu zniszczymy nasz sztab. Ojej. Aha, nabrałem was, to była atrapa. A tak na serio to, to koniec w dzisiejszym odcinku. E, subskrybujcie, lajkujcie, zostawiajcie komentarze. Siema, cześć i czołem. Na razie.